Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w GeoGuessrze i dzisiaj będziemy zwiedzać kolejne miasto wojewódzkie, a będzie to miasto Olsztyn. W poprzednich odcinkach zwiedzaliśmy Szczecin oraz Gdańsk, więc oczywiście przyszła pora na Olsztyn. I jeżeli ktoś jest może z okolic Olsztyna bądź z Olsztyna, może dać znać o tym w komentarzu. Na starcie widzu chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, to mnie bardzo motywuje do dalszego nagrywania i boostuje kanał. Kiedyś chciałbym osiągnąć pięćset subów, więc jeżeli możesz, to tą subskrypcję zostaw. Ehm, do topki raczej się nie zakwalifikuję, bo jak widzicie te czasy są dosyć silne. No naprawdę musiałbym dobrze znać Olsztyn, żeby to ogarnąć. A tu bardziej chodzi po prostu o zwiedzanie i żeby mieć komplet punktów. Dobra, lecimy z tematem, zobaczymy, jakie lokacje w Olsztynie dropną. Dobra, co my tu mamy? E, ulica Pana Tadeusza, dobrze, Pana Tadeusza, czy on, czy mają czy tu gdzieś może jakąś dzielnicę podpisane, czy niekoniecznie? Władysława Leonharda jakiegoś, okej. No nie wiem, jak to wygląda w Olsztynie, tak not gonna lie. Czy mają jakąś dzielnicę podpisane? Rzadko mia miała Olsztyn ogólnie w GeoGuessrze, więc tak ee, różnie z tym bywa. Centrum, okej, centrum na, e, wychodziłoby na zachód. Dobrze, tutaj mamy jakąś ulicę. Kormoran, okej, Marszałka Piłsudskiego, dobrze, dobrze. Jest osiedle Kormoran, Dworcowa, e, Kościńskiego, Augustowska, pa, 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 Sikorskiego, Pstrowskiego, Mazowieckiego. E, jest tutaj Piłsudskiego, dobrze. Jest, jest, jest Leonharda. Mm, będzie tu? Tu jest Pana Tadeusza. Ja wjeżdżam z Pana Tadeusza, nie? Tak, to jest to skrzyżowanie. Tak jest. Dobra, jesteśmy tu. Okej, lokacja pierwsza odhaczona, lecimy dalej. Eee, dobra, no, cholera wie w sumie gdzie to jest. Jakieś stare bloki. Czekaj, co to było? E, a, to jest że obiekt chroniony, dobra, dobra. To to mnie nie obchodzi za bardzo. Włamać się nie planuję tam, więc yy, mało istotna informacja dla mnie. Dobra, to jest jakieś rondo. Są jakieś już przedmieścia chyba Olsztyna, z tego co widzę. Na pewno to nie jest centrum, absolutnie. Morwowa i co to jest? Wielka Górka? Co? Zielona Górka, tak. Tak, tak, tak. To będzie tu. Morwowa, Lawendowa. To może być już w tych okolicach, wiecie? Może być, ale... Ale nie wiem. Droga idzie pod kąt. W ten sposób. Jeżno. O, o, o! Morwowa. Dobra. Czyli jesteśmy na tej drodze. Eee, e, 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 jakby tu? No, chyba ta. Chyba będzie tu. Dobra, spróbujmy. Dobrze. trzynaście metrów. W porządku. Eee, lustra jakieś macie. Fajnie, chociaż ja nie potrzebuję. Dobra. Centrum H N B. Spoko. Jakieś takie e, niekonwencjonalne centrum handlowe bym powiedział. Dobra, tu jest Lidl jakiś. Okej. Mm, jakieś ulice, coś, coś może, czy e, nie bardzo. Jest. Wilczyńskiego Jaroty. Jaroty.
Dajtki. Gdzie macie Jaroty? Jest osiedle Jaroty. Dobra, to jest Lidl. Dobrze. Mm, to będzie tu? Po prostu? Tak, chyba tak. Pizza, restauracja, to jest dużo jakichś sklepów, to będzie tu. No, okej. sześć metrów. Żabeczka. Yy, autogaz. Dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Yy, mamy tory kolejowe. Olsztyn Likusy. Olsztyn Likusy, czyli to jest dzielnica do mnie mam. E, tory mamy tutaj. E, I teraz tak. Olsztyn Zachodni. Może tu. Trak. E, albo w tą stronę. Jak idzie droga? Tory idą. Okej. Eee, tak praktycznie północ-południe idą. Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli tu może być. To może być w tę stronę. Jaroty, Mleczna. Może tu. Nie wiem. Dobra, jedziemy dalej. Na razie nie wiem. Nie widzę tej linii kolejowej konkretnej. Dobra, wiadukt nad torami. Lub wędliny. I tu jakaś duża droga. Wiadukt nad torami musi być. I za wiaduktem zaraz skrzyżowanie. To jest bardzo ważne. Mm, może tu? Nie. Już nie. O, tu są likusy. A, widzisz, dobra, w tą stronę nie patrzyłem, rzeczywiście. Jest żabeczka. Mm, wyjazd jest tu. No, myślę, że powinno być w porządku tutaj. Tak, metr od celu, bardzo ładnie. I lecimy do lokacji ostatniej. Tu mamy fundusze, b, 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 b. Jakaś uczelnia bodajże. No, tak mi się wydaje przynajmniej. No, na to wygląda. Chyba jakaś szkoła średnia. Nie, no bardziej na uczelnię to wygląda. Takie szare burę, zniechęcające. To raczej uczelnia, mi się wydaje. Poli Poliklinika weterynaryjna. Wydział Humanistyczny. Centrum Nauk Humanistycznych. Okej. To jest ta duża uczelnia w Olsztynie. Gdzie ona jest teraz? Hmm, nie będzie tu? Czy to nie będzie ta uczelnia? Biblioteka Uniwersytecka. Wydział Nauk Technicznych. Hmm, chyba nie. Chyba gdzieś indziej jest. Ja byłem tutaj w tych okolicach w, w GeoGuessrze kiedyś, pamiętam te drogi, ale gdzie to kurde było? Oczapowskiego Kortowo. Kortowo, nie, to to będzie tu. Dybowskiego. To gdzieś tu musi być w takim razie. Tu nie. Eee, Okej. Tu jest. O, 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 o. Mamy to. Tu jest Oczapowskiego. Wydział go... Dobra, to będzie tu dziekanaty, te wszystkie pierdoły. To jest jednak w tym miejscu. E, teraz tak, droga idzie na północ, tutaj. Taki dziki zjazd i ta uczelnia jest po lewej. Czy to będzie tu? Ja się gubię już, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ale mają tu poplątane te drogi. O, ty, no gdzie to jest, no? <laughs> Mi się już mózg topi. Widzowie, mi się mózg topi już od tego Olsztyna, naprawdę. Aha, to jest ta Oczapowskiego cała ulica. Okej, to jest tu gdzieś. Okej, to jest tu. Dobra, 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 widzę to. Mm, to jest ten zakręt. Jesteśmy tak prawie, że... No nie, no tak może w połowie bardziej do zakrętu, gdzieś tu. Się wykoleję pewnie teraz. No pewnie, że tak, wiedziałem. I to jeszcze sześćdziesiąt dziewięć metrów. No pięknie. Aj, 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 aj. Dobra, lecimy No jeszcze raz, no bo nie mamy kompletu punktów. No. Cholerny Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. Nie pozdrawiam, zdecydowanie, nie pozdrawiam. Ale mi to zniszczyło rana, nie? Dobra, Z B K, ulica cholera wie jaka. Jakaś taka... Trochę bieda tu. Chociaż nie, w sumie nie jest tragicznie, po prostu stare zdjęcia. Dlatego to wygląda jak wygląda. Partyzantów, okej. Ulica Partyzantów. Jakieś... No, to jest bliżej centrum już gdzieś. Dosyć duże rondo. Nie wiadomo jakie w sumie. No... Czemu jak, jak na złość są one prześwietlone, ja nic nie widzę na tych znakach, no. Jest, Kętrzyńskiego. Dobra, Berta Kętrzyńskiego. Jest, jest, jest. Jakieś duże rondo, gdzieś tu powinno być. No jest, Partyzantów, jest, dobra. To będzie w tą stronę. E, jedziemy na wschód. Dobra. To jest jaka ulica? Mm, to nie. To będzie Mazurska. Tak jest. Dobra, jesteśmy na tej krzyżówce. pięć metrów, lecimy dalej. Eee, jakieś chałupki. Dobra, jakieś takie zwykłe osiedle, nic specjalnego. Aż tak trudno nie powinno być to zgadnąć. Mm, pod warunkiem, że oczywiście poznam jakieś ulice czy coś, nie? Bo bez tego wiadomo, to trochę dupa. No, to w sumie nie jest złym miastem, tak jak widzę. To całkiem takie okej. No, że nie jest jakieś piękne miasto, ale takie w porządku, I guess, nie? Może nie, nie w GeoGuessrze, ale tak wizualnie po prostu patrząc jest całkiem spoko. Dobra, to jest jakiś Lidl w ogóle. To całkiem świeżo zbudowany, z tego co widzę. O, ale nadal nie wiem ulicy ani nic. Na razie. Oj, oj, oj. Dobra. O, tutaj coś mamy. Borowa i co to jest? Osiedle pod co? Czemu te znaki są tak niewyraźne w tym Olsztynie? Co jest? One mają z dwieście lat? Osiedle pod czymś. Podleśna? Może? Hmm, sprawdzimy. Lewiatan. Tak. Tu gdzieś Lidl powinien być w takim razie. Żabka. Jest Lidl. Dobra, to będzie ta droga. Ona idzie w ten sposób. Eee, poprzeczna? Może. Kurde, tu ulic nie macie podpisanych, to mi się nie podoba trochę. Dlaczego? Wytłumaczcie mi, dlaczego tak jest. No trochę nie kumam. O, ona się powinna kończyć w pewnym momencie. No niby Olsztyńska. Oj, oj, oj. Nie, to nie będzie chyba to. Kurde, no. Droga na południe, jedziemy tędy. Żadnych dróg tu podpisanych nie ma, no. Jak na złość. Nic. Kompletnie nic. Dobra, to mamy jakąś główną. Eee, I tory. No dobra, tu jest jakaś duża magistrala kolejowa. To będzie tu. Paderewskiego. Mm, to gdzieś tu w takim by wyglądało. Czyli co, Reymonta Zamenhofa? To są te drogi tu? Może? Dobra, czekaj, czekaj. Jak to, jak to potem szło? To jest droga główna. Tak, to jest tu. To jest duże skrzyżowanie. O Jezu. Dobra, dobra. Eee, teraz tak, jest krzyżówka dwustronna i to jest krzyżówka w lewo. Czyli to będzie prawdopodobnie tu. Tak, dobrze. szesnaście metrów. Eee, ojoj. Ulica Sielska czternaście B. Dobra, tam jest jakiś Carrefour. To jest duża droga, bardzo duża droga. Yy, I tu mamy elektryk, market elektryczny. <laughs> Oryginalna nazwa, muszę przyznać. Yy, Nie wpadłbym na to, co oni mogą tam mieć. I to jest jakiś salon Citroena. Ale to chyba był kiedyś. Teraz? W sumie? No, zakład... yy, maszyny J C B. Mm, hmm, hmm, hmm. Ciekawa sprawa. O! Schumana, Armii Krajowej, Grunwaldzkie. Okej. Jest Sielska, rzeczywiście. Jest taka droga. Mm, Szum, Sielska, Sielska. To jest tak. Schumana, Armii Krajowej, Bitwy Warszawskiej, Armii Krajowej. Gdzie jest Schumana? Tu jest Schumana. E, ja dojeżdżam z Armii Krajowej. Teraz konkretnie gdzie jestem? Byłem jeszcze przed tym zakrętem gdzieś. Tak, to jest ta jednostka wojskowa. Mm, żeby się nie wywalić w jakiś głupi sposób. Tu jest, okej, to jest ta dróżka. Jesteśmy kawałek przed. Eee, no, chyba tu będzie okej. Tak, dobra, trzynaście metrów. Jest dobrze, jest dobrze. Oj, oj. No dobra, to ciekawie się robi. Eee, jakieś, może nie pustkowie, ale jakiś las pod Olsztynem. Hmm, hmm, hmm. Trochę dupa, że tak powiem, ale dobra. Może nie wszystko stracone jeszcze. Okej. Kilometra, dobra, to już jest naprawdę za Olsztynem. Ja, ja chyba wjechałem do Olsztyna z powrotem. E, dzięki Bogu, do jakiejś dzielnicy, a raczej osiedla całkiem nowego. E, co? Carrefour Market? Tu? Lubi sklepy spożywcze. Okej. Ciekawa sprawa. Eee, anyway, taniec jakiś tam, no to mnie nie, nie bardzo mnie to obchodzi. Dobra, mamy jakąś dużą krzyżówkę i tam są tory. No dobra, co tam jest napisane? Olsztyn Zachodni. Olsztyn Zachodni. Tu jest Olsztyn Zachodni. Eee, tu jest ta główna droga, tu jest rondo. Rondo mamy po tej stronie. Czyli jechałem ulicą Leśną. Tak. Jechałem ulicą Leśną. To jest ta droga. To jest ta droga. Ojuju. I teraz tak. O Jezu, dobra. Eee, droga idzie pod tym kątem. Czyli jesteśmy chyba tu. Jest chyba tu. Czekaj, czy tu są... No jest jakaś droga. No. Jest, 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 jest. Starczy? Tak. Dobra, sześć metrów. Dobrze jest. E, ten run chyba się uda. Dworcowa siedemdziesiąt dziewięć. Dobrze. Dworcowa. Mm, znamy ulicę. Teraz jeszcze by trzeba było poznać dzielnicę, żeby mieć e, pełen zestaw potrzebnych informacji. Dobra, tu mam jakąś dużą krzyżówkę, więc ona powinna mi zapewnić te informacje. Pod warunkiem, że mają drogi podpisane, bo może nie mają. Nie, są, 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 dobra. Są tabliczki. Eee, co tu mamy? Kormoran Pstrowskiego i... I cholera wie, ale dobra, to już, to już znajdziemy. Eee, Kormoran było tu. Dworcowa jest, to będzie tu chyba. Tak, to są dworcowe. Jedziemy na północ i wyjeżdżamy, musi być coś tego typu. Zaraz przy tej drodze głównej. Aha, czyli ta droga nie jest podpisana, rozumiem. No bo po co w sumie, nie? W sumie po co miałaby być? Te, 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 też jestem tego zdania, że e, tego typu rzeczy nie są absolutnie potrzebne nikomu. Dobra, Ym, to mi trochę nie gra. Trochę mi to kurde nie gra. Prędzej bym powiedział, że to tu. Bo to by się zgadzało akurat. No. To by się w miarę zgadzało, mi się wydaje. Chociaż... Kurde, no trudne. Eee, dobra, jedziemy w tą stronę. Ja nie chcę się wyłożyć znowu na ostatniej lokacji. Co to za ulica? Powiedzcie mi, Żołnierska. Tu jest Żołnierska. No to jednak tu. Ach, to jest tu. Jest Pstrowska, Boże. Ach, no nieważne, dobra. Nieważne, nieważne. Ślepota da, dała się we znaki znowu. Anyway, mamy komplet punktów. Czas dwanaście minut trzydzieści dwie sekundy. No słabo, no. Bardzo słabo. Ale Olsztyn mamy zwiedzony. W każdym razie ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, widzu, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. I do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!